A.
No kurwa, to mnie trafiło.
Jest.
Aha.
On tu nie wlazł.
Możesz mnie trollować, kurwa?
No zobacz, sam gra na tą Kenczy zjebanego.
Ja pierdolę.
Sposób jakiś pewnie gra.
Tak. Jak przegrywasz, to oczywiście, że jakiś spocuch.
No to na ganka.
No to kurwa nie stój u niego pod wieżą, no może przyjdę kiedyś. Kurwa mama do mnie dzwoni. Pomóż mi z tego bota, z tego topa, kurwa.
No kurwa, widzisz, co się dzieje?
A ty widzisz, kurwa, co się dzieje? Halo. Tak.
Tam między minionami nie trafię jeszcze. No mogłeś już przyjść, jak jest pod wieżą moją, co?
What?
Wyjebałem się, ty idioto.
No, awka.
Też bym poszedł AFK, kurwa, jakbym grał z kimś takim na topie. Dobra, reporta masz, ty kurwo.
No ale za co? Za to, że mam najwięcej damage'a?
Że w 10 minut, kurwa, zrobiłeś 0,5.
Czy za to, że się wyjebałeś?
W 10 minut, kurwa, 0,5 zrobiłeś.
Dobra, gość nie ma na dżungli przeciwnika i coś tam się pruje.
No jak kurwa nie mam przeciwnika.
No co, ty na AI grasz? Na kurwa kragi. Rzeczywiście.
No jak, przecież napierdalałem się z tym, z Kha'Zixem.
Ciężko jest się wypierdolić w dżungli. W swojej dżungli przyszedł do ciebie. Nie wydaje mi się.
Nie, na rzece w sumie się spotkaliśmy dwa razy.
No właśnie. To już twoja wina.
I co? No nie, to twoja wina, że jesteś kurwa jebanym nobem.
No na przykład to nie jest twoja linia.
No to kurwa co jest moją linią?
To dżungla. Twoja.
No. I mam swoją stronę i on ma swoją stronę, tak? Jest środek. Tak jak kurwa u ciebie.
Co na chuj wychodzisz na środek? Jak innym pod wieżą siebie.
No jak ginąłeś pod wieżą? No przecież widziałem, kurwa, cały czas stałeś u niego pod wieżą.
To twoja opinia.
No dlatego nie przechodziłem, bo za każdym razem jak byłem gdzieś w pobliżu, to stałeś kurwa u niego pod wieżą. Co miałem zrobić?
A, spłakać się.
No to ty kurwa płaczesz, że cię ktoś napierdala, że nie umiesz grać.
Jesteś niesamowite.
To jesteś niesamowity, jak można kurwa w 10 minut 5 razy cię wyjebać? Z czego pierwsze 2 minuty, no może nie dwie tam, ile? Po jakim czasie wychodzą miniony? Po półtora minuty? Są na linii? Czy jakoś tak? Nie wiem dokładnie. No to odejmując te 2 minuty czekania na creepy, no to wyjebałeś się w 8 minut, kurwa, 5 razy.
Ważne, że się starałaś, Adrian. To się liczy. O, ja manu nie mam.
Co ty tam kurwa robisz?
Nie mana nie miałem. Zapomniałem, że to mana jest w tej grze.
Ja pierdolę.
Już mu kombo napierdalałem.
Co za troll.
<laughs>
Ale ty jesteś rozjebany jakiś, kurwa, czy ty możesz się nie wypierdalać co chwilę?
No ganka dostaję śmieci, a ty co? Ty gankujesz? No właśnie.
No, kurwa, jak mam ci zgankować, jak ty kurwa stoisz kurwa tam? Jak mam ci kurwa zgankować?
Teraz tutaj stałem.
Wytłumacz mi.
O kurwa.
No i co? Znowu powiesz, że kurwa ci ganka nie zrobiłem? I że stoisz pod wieżą u siebie?
No dobra, na sekundę poszedłem pod jego wieżę.
No i co ty robisz? No co ty robisz?
Co? Co?
No i co ty robisz? I się dziwi, że ci się wypierdalasz co chwilę.
No to ładnie.
No jest znowu gank kolejny. Więcej ganków, kurwa.
What the hell? What the hell? Report Darius. Znowu wykręcasz 5 wyjebek w 10 minut.
No kurwa. No tego pod wieżą potrafi grać ten chuj.
Tego niebieskiego, on jest bezsmakowy.
No kurwa, co jest?
Ja pierdolę.
Chodź tu, chodź tu, jungler, kurwa!
No idę, idę.
No, zajebiście.
Znowu stoisz u niego pod wieżą.
No dobra, kurwa, to taki idzie, że już miałem 5 ganków od niego, od ciebie 0.
No nie wiem, no jak stoisz u niego pod wieżą, kurwa, cały czas, to jak mam ci zgankować?
Pierdolisz.
Stoisz u niego pod wieżą cały czas i się dziwisz, że cię kurwa gankuje. I że nie masz ganków, no kurwa. 1-7.
No tak, bo twoją wieżą siedzi, no co za cwel.
Jebać cię, top lanerze jebany, ty kurwa szmato jebana.
Czemu tak mówisz?
Bo jesteś szmatą jebaną, dlatego. Drugi mecz z rzędu kurwa trolujesz.
Jaki drugi? Każdy masz troluje. Nie ma co się kłócić z takim człowiekiem jak ty. Pierdalej, śmieciu. Co mi pingujesz? Co ci zrobiłem?
Strollowałeś grę.
Bazarki jest, bazarki jest. Chodź.
On ma full HP, co mam kurwa zrobić?
No już nie jest pod wieżą swoją.
Nawet mi ci nie szkoda.
No chodźcie tu. No ale z kurwa śmieciem takim pierdolonym dziwką.
Co ty kurwa tam robiłeś, jebany idioto?
Free frag był. Free frag tam był.
No ty nie byłeś. O, 4 honory mogę dać. Dam Wladimirowi.
Ja ci dałem.
Ja ci dam kurwa reporta.
Tak się przyjemnie grało.